Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam Was tutaj w setnym odcinku o kopaniu licza z bagien. Także mamy setny odcinek, w końcu udało się go nagrać, no i kopiemy sobie licza, mamy 21 maja, 13:30, zobaczymy, czy uda się wykopać w setnym odcinku 5 liczy, cyk. A mamy tylko Dead Snake'a, albo aż Dead Snake'a, no szkoda. Dobra, wyrzucamy go tutaj. No i za tydzień to mamy 28 maja. 28 maja, godzina jest 13:35. Przypominam, że cooldown na to, żeby to skopać, to mamy cały tydzień, 7 dni to wynosi, co do sekundy musi być czas wyliczony. Nie można zrobić tego wcześniej, ewentualnie później można. Ja też to chyba robię później, bo już cooldown mi minął. Ale zrobimy sobie to teraz, mamy czas. Zobaczmy sobie, jaka jest aktualna cena licza z bagien. Lecha. Lech. 21 302 według encyklopedii. A na końcu standardowo sobie zobaczymy, jak to na markecie wygląda. Ile to kosztuje. Będziemy się wylogować i logujemy się na kolejną postać. Tam spróbujemy wykopać licza. Port. Się wylogujemy. Kolejna postać. I też idziemy skopać licza z bagien. Tego się nie chcę zabijać. Jest, mamy licza, dobrze, udało się. Elegancko. To mi się przyda. To można zjeść, to. Mamy pierwszego z bagna licza, udało się. Fajnie, fajnie. Będziemy sobie mogli to za chwilę sprzedać. Cześć. Tu będzie troszkę inna cena na markecie. No, myślę, że może będzie te 20 tysięcy. Bo i nawet 30, zobaczymy. To będzie. Tutaj też się szybko wylogujemy, a może i nie, to za chwilę. Cyk. Kolejna postać. A mamy tylko Dead Snake'a, no szkoda.
I to będzie 28 tutaj. 28. I to jest 13:38. Dobra, szybko się przelogujemy. Póki tam mobków nie ma. Kolejna postać. Co mamy? Mamy Lecha, mamy Lecha. To już dwa Lechy. To jest godzina 13:38. Jest 28 maj, tylko gdzie on poleciał? Mamy Lecha, tak jest. Mamy tutaj też możemy się wylogować. Kolejna postać. Czy będzie trzeci Lech? A nie, Dead Snake. No to mamy jak na razie dwa Dead Snake'i, dwa Lechy. Dobra, tu mamy krzyżyki, to idziemy się wylogować. Niestety, mobek się pojawił. Można by tutaj stać się ten invisible, ale nie wszystkie moby tutaj na to działa, także kilka mobów mnie tu będzie widziało. Średnia opcja tutaj wbijania sobie niewidzialności, żeby tych krzyżyków nie nabić. A szkoda. Dobra, tu się wylogujemy i jeszcze dwie postacie nam zostały. Jak na razie dwa Lechy, liczę, i dwa Dead Snake'i. Czyli brakuje nam jeszcze jakiegoś Small Diamonda do kolekcji. No tutaj mamy 13:39. To jest co? 28 maja. Wylogujemy się. Przedostatnia postać. Co my tutaj mamy? Co mamy? Small Diamonda, no tak jak sądziłem. Small Diamond poleci. No i została nam ostatnia postać. Tam też pewnie będzie Small Diamond. Zaraz się o tym przekonamy, albo będzie Dead Snake, ale trzymamy kciuki, może będzie trzeci Lech na tym setnym odcinku. Szkoda, że się nie udało wszystkich tych siedmiu zdobyć, ale to raczej chyba się nigdy nie uda. Też można się iść wylogować.
Dobra, ostatnia postać. No, trzymajmy kciuki, żeby ten licz tutaj wpadł na tej ostatniej postaci. Zobaczmy. A Dead Snake, a to mogłoby innego spaść. 3 Dead Snake'i, 2 lechy. Dobrze? 3, 2, 5. Small Diamond, nawet więcej. No szkoda, no ale mamy te lechy, to można je wystawić na marketa. Ja tu sobie zapiszę godzinę 13:42, 28 maja. Wooden Stake'a nie mamy jeszcze, bo dopiero jutro. Ale zobaczmy na markecie, jak tam wygląda sytuacja z liczem w tym tygodniu. Zobaczmy na market, lechy, licz i tu mamy 29 100. No tutaj się nawet te nie sprzedały. To dwa były, no ale zostawimy je. Wystawi się je tutaj o to jednego mniej, żeby były i może się sprzedadzą, także bardzo fajnie. Dzięki też za oglądanie tego odcinka, setnego już spotykamy się, no może za tydzień, jak nie za tydzień, no to może za dwa, bo to cooldown i tak jest cały tydzień, więc albo w sobotę, albo w niedzielę nagramy kolejny 101 już odcinek o kopaniu licza. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!